Cześć! Dzisiaj specjalnie dla Was jesteśmy w Myślęcinku, gdzie nagrywamy wyrzutnię Nerf N-Strike Elite Stryfe od firmy Hasbro. W zestawie oprócz wyrzutni znajdziemy również pociski. Pociski umieszczamy w magazynku, który mieści sześć pocisków. Tym przyciskiem zwalniamy blokadę magazynka, po to, aby wyjąć go i naładować. Tutaj znajduje się przycisk, którym włączamy wyrzutnię. Jest ona półautomatyczna. Zasilana jest bateriami. Tutaj mamy drugi przycisk, którym już wypuszczamy strzałki z naszej wyrzutni. Na górze mamy również taką oto pokrywę, którą gdy otworzymy, zablokujemy działanie wyrzutni. Widzimy teraz nasz pocisk. Zamykamy osłonę. Naciskamy dolny przycisk. Słyszymy dźwięk wyrzutni i możemy strzelać. Pociski lecą na odległość przynajmniej piętnastu metrów, a może nawet i jeszcze dalej. Kupcie tę wyrzutnię na Megadyskont i śmigajcie na dwór postrzelać się.